Mam takie poczucie, że pasja ogrodnicza wyrasta we mnie jak korzeń silnego drzewa. Myślę, że wszystko zaczęło się dzięki mojemu tacie, który podczas całego mojego dzieciństwa zakładał nasz rodzinny ogród na niemałej powierzchni około hektara. Wyciął chaszcze, założył trawniki i piękne rabaty, które później dbałem, trawniki kosiłem, rabaty plewiłem, posadził mnóstwo pięknych drzew, wykopał staw, obmurował jego ściany. No i wychowałem się w takim środowisku. Z jednej strony jak powstawania ogrodu, z drugiej strony kultury pracy podczas dbania o to wszystko, z trzeciej różnych warsztatów, shop, w których zaznajamiałem się z technikaliami, prowadziłem swoje własne eksperymenty. Wszystko to mnie absolutnie pasjonowało i ciągnęło, także później wraz z dorastaniem też kierowałem się w stronę takich doświadczeń, które były bliższe naturze, takie jak opiekowanie się pracownią biologiczną, uczestniczenie w jakimś kółku przyrodniczym, później w ogólniaku e, klasa biochemiczna, no i wreszcie studia ogrodnicze, ale też wybór e, sposobu spędzania czasu. To wszystko w jakiś sposób było związane z pięknem, z roślinami, z naturą, z przyrodą. Myślę, że, myślę, że te wszystkie inspiracje po prostu trafiały na bardzo podatny grunt wewnątrz mnie i to sprawia, że czuję się ogrodnikiem z powołania. I jestem wdzięczny, bo miałem wielkie szczęście dorastać w warunkach, które temu powołaniu sprzyjały.